Witam wszystkich raz jeszcze, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w KOTOR. No, nie pokazałem wam jeszcze właśnie tej części wioski, w której są przetrzymywani ci zarażeni ludzi.
Wait, Upworlder! You can't go through this gate.
A czemu?
There is too much danger and suffering beyond.
No już otworzyłem nawet.
For your own sake, turn back.
<laughs> Właśnie, mogę chodzić gdzie chcę.
I'm only warning you for your own protection, Upworlder. The villagers infected with the Rakghoul disease are quarantined beyond this gate.
Nie, nie, nie.
It's only a matter of time until they transform into horrible creatures that would destroy us all.
So you just lock them away in a cage?
For the sake of the village, we have to keep the infected ones locked away.
Tak jest. To jest właśnie sposób leczenia.
And when they finally do transform into Rakghouls, we'll let them destroy each other.
O. Mm.
Nothing can be done for the infected villagers. Even the serum to counteract the Rakghoul disease wouldn't be any use now. Nobody would be foolish enough to risk going into the pens to give them the cure. The infected ones could transform into...
Ach, znowu przewinął mi dialog. Tak, nie możemy im pomóc, bla bla bla, ale chcę ich po prostu zabić.
I can't stop you from going through the gates, Upworlder, but if the infect...
Please, help us. We're infected with the rat. No! This cannot. No!
O nie, rakule! Te straszne potwory. No, po prostu chciałem wam to pokazać. Łocia. I zobaczmy atak Bastili. No, tylko grad ciosów, dobra.
What?
A, głupia trucizna. Nie jestem nawet pewien, czy można im pomóc, kiedy mamy serum, widzowie. Nie jestem pewien. Hmm. Muszę sprawdzić to oddawanie dzienników dla Aegira. Dobra. Załóżmy, że oddam ci jeden.
Greetings once more, Upworlder.
Tak jest, masz jeden dziennik.
It is as I feared, then. She joins the list of those who have given their lives in the service of our cause.
Eee, ta, ta, ta. Religijne gadanie.
But though I am saddened by this news, there is yet hope.
Nie, nie ma. Musicie tu zginąć.
By finding my apprentice, you have proved yourself worthy, Upworlder. You are to be the beacon on our path to salvation.
Nie, nie jestem.
You will guide us to the promised land.
<laughs> Na pewno nie. Właśnie, <laughs> nikogo nie prowadzę.
You are marked, Upworlder.
Nie, nie jestem naznaczony.
Even my dim old eyes can see the mantle of destiny that cloaks you.
Jesteś stary, głupi i ślepy.
Perhaps old Rukil knows you Better than you know yourself. I am old. I have lived a hundred years in the Undercity, cast down into the darkness. I know the legends and history of our people.
To straszne, jak starość wpływa na ludzki umysł.
Now you must learn it too.
O, twój brat, twój brat podszedł. Ach, nie można przewijać.
I offer you wisdom, and you turn me away.
Tak jest. Nie jestem zainteresowany.
Perhaps you are not ready to accept the role you must play in the destiny and salvation of my people. Very well, Upworlder. Return to me when you are ready to learn what you must learn.
No, w każdym razie mam doświadczenie.
You return.
Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę.
I offer... Very well.
Spadaj. Dobra, słyszałem tylko, że Aigirowi czy Aigirowi można oddać te dzienniki jako dowód na to, że jesteśmy po prostu źli. To jest drugie rozwiązanie, ale
Hey there, Upworlder. You...
jakoś nie widać, żeby on miał taką opcję dialogową nawet.
You better ask Gendar. He's the spokesman for the village. I just run the store. I don't want to make...
Mm, czemu ciebie nie lubię, Gender?
Gendar seems to think I should share the profits of my store with the whole village.
Może chcesz jakieś dzienniki? Są drogie.
He figures we're all in this together, so it should be share and share alike. But I'm the one who runs the store. I'm the one who makes...
Dobra, tu przewinę, tak jest.
Exactly my point. But Gendar doesn't... He caught me hoarding some... But Gendar made me share my hoard.
O.
If a villager village...
Dobra, nie mam pojęcia, nie mam takich opcji dialogowych. To jest irytujące.
Oh. It ain't the...
Nie, nie chcę nic. Nie chcę z tobą gadać. A, karty Pazaka. Co to jest? E, uwaga, ty. O, i odporność na ciosy krytyczne, bo ja wiem. Czy to jest takie super? Ciężki pistolet arkaniański. No, całkiem niezły. No, już mam lepszy. No cóż, idziemy do tych kanałów po ten dziennik. Nie mam zielonego pojęcia, czemu nie mogę dać go Aigirowi. Może po prostu nie mogę. Raz jeszcze w ciemne, śmierdzące kanały. No, ale dużo gier ma jakiś, nie wiem, etap chociażby z kanałami. O, idziemy się umyć. Mmm, świeża woda. Dobra, teraz gdzie był ten dziennik?
To jest to pole siłowe. Po prostu muszę przeszukać jakieś zwłoki. Może tam? Co? Jeszcze jakieś rakule? O, giń. Na razie nie będę pokazywać mocy. Wow, ile ich było. Mocy, moce pokażę w następnym odcinku, tak myślę. A, czyli tutaj coś było. Okej. Okay. Albo dobra. Niech będzie. Zobaczmy. Właśnie tym tutaj wybieramy moce. I użyjmy na przykład... Yy, który jeszcze żyje. Użyjmy szoka. Szoku. A, szok. No mało bo go było widać. No szok nie jest taki imponujący i nie odbiera życia całej grupie przeciwników zatem. Kredyty... Coś jeszcze? I tutaj mamy... Właśnie tutaj jest ten drugi dziennik. Czyli mamy już komplet. Dobra, co było tam? Czego nie dopatrzyłem? Nie, tylko drabina. Nic więcej. Czy coś jest tutaj? Nie. No, zakręć się. No cóż, wracamy do wioski. Jeśli zdążę w tym odcinku to zrobić. Yy, No cóż, o ile pamiętam, to oddanie tych dzienników Rukilowi owocuje zyskaniem punktu jasnej strony mocy, czego naturalnie nie chcę robić, ale naprawdę. Hmm. Nie rozumiem, o co chodzi z Aegirem. Jeśli ktoś wie, to bardzo chętnie skorzystam z jego wiedzy i pomocy. Nie wiem, miałem ten dziennik główny, a Aegir nie chciał ze mną o tym gadać. Mam dwa pozostałe. E,
Oh.
coś... E, masz?
If a villager comes across an
Chcesz dzienniki? Nie, nie chcę.
yes, oh.
Ach.
No cóż, nie mam wyjścia. Muszę oddać te dzienniki. A jeśli gracie jasną stroną mocy, to upewnijcie się, że zrobiliście wszystkie zakupy i tak dalej, ponieważ jeśli oddamy te dzienniki Rukilowi, wtedy cała wioska opustoszeje. By szukać tej ziemi obiecanej.
Return upward. The great set the light, but the poor rose up against this.
Dobra, powiedz, bla, bla, bla.
The rebellion was crushed in the end. Thousands were taken prisoner. The jails could not hold them all, and so the practice of banishing all prisoners to the Undercity was born.
Okej. No cóż, to by było tyle w tym odcinku. Zagrajmy w KOTOR. Nagram jeszcze jeden, żeby po prostu dokończyć ten, to zadanie. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.